Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nowy tydzień. Agata się śmieje. Rozpoczynamy z klatką i bicepsami, a że dzisiaj zapowiedziany jest lekki trening, tak więc potrzeba troszeczkę ochronić łokcie. I zobaczcie, tu już zarzuciłem. Trzyma ciepło. A drugą zobaczcie, jak to robimy. Na pół. Przez przedramiona. Ledwo co przechodzi, ale musi przejść. O! I to oznacza, że będzie naprawdę bardzo lekko. Pamiętajcie, że Monster Power z kodem ALELEKKIE dostaniecie z rabatem 7%, a to nieźle. I oczywiście do kupienia na e-powerlifting to i całą resztę, gdzie też pokażemy trochę okluzji, troszeczkę jak wiążemy taśmy na nadgarstki i zaraz lecimy. O, ale jestem gotowy. A czy jestem już rozgrzany? Za chwilkę do Was wracam i powiem. Jestem już dogrzany. Startujemy z lekką serią. Przygotowane mamy 60, ale żeby seria wyszła pomyślnie, to oczywiście wasze zdrowie. I lecimy. Oczywiście pamiętamy, tak? Podaję sobie sam, robię sam, odkładam sam i na stojak też odkładam sam, bez żadnej pomocy, po to, żeby było efektywnie i żeby mięśnie chciały rosnąć. A za to, że robicie po sobie porządek, to mięśnie się odpłacą. I zobaczycie, same wtedy rosną. <laughs> Zobaczcie, jakie malutkie. Jak widzicie, było bardzo lekko. Jednego zabrakło mi do 13 szczęśliwych razy. 12 też może być. Idę na stojak. Jak widzicie, specyfika troszeczkę się zmieniła. Ławka skośna. Mam przygotowane 50, 30 i 20, czyli zmniejszone aż o 20 kg na stronę, a później tylko 10. I teraz zabawimy się w grę, która zawsze leciała o 9 rano w soboty, ale to dawno temu, byliście wtedy dziećmi, ja też wtedy byłem dzieckiem. Kto odgadnie, co to było? Czas start.
Lecimy. A w wcześniejszej serii nie krzyczałem ale lekkie, bo było za lekkie. <laughs> Teraz będzie optymalnie, więc już będę musiał krzyknąć ale lekkie. Ale lekkie! Troszeczkę inną grę zrobimy. Spokojnie, na stojak oczywiście wszystko odkładam. Zasady zawsze mogą się zmienić, więc my ją właśnie teraz zmieniliśmy. I na koniec, kto zgadnie, ile będzie powtórzeń. Chciałbym, żeby tyle było. Wow! Ta zabawa to było 5, 10, 15. Zawsze w sobotę o 9. Ale my teraz zrobiliśmy 10, 15 i oczko na deser. Jak widzicie, dzik już na mnie czeka, dodaje mi otuchy. Ja co prawda mam tylko 40 przygotowane, ale skos z takiego zmienił się na jeszcze wyższy i wszystkie powtórzenia robimy z pauzą. Na górze na spięciu i na dole na rozciągnięciu. Za każdym razem jest pauza tu i tu. I wtedy zmienia się wszystko, zobaczcie.
So, I hope I explained it well.
A jak mi nie wierzycie, to sprawdzicie i sami napiszecie, że miałem rację. Zobaczcie.
You can just put this leg so you feel comfortable with pulling the weight toward you. Okay.
How? Like this? Like this?
No, like this. Like you are trying to pull something from the ground.
Okay.
Zobaczcie, 8 razy, a 8 razy. Poczekajcie, odłożę. Poczekajcie, poczekajcie.
Okay, switch sides.
A 8 razy to za mało. Wykorzystam jeszcze 20 Rafała, tego, który jest z drugiej strony kamery. Rafał, dlaczego masz 22 i 20?
Pulling something, like you grab a weed that's really irritating in your garden, and you try to pull it.
Powiedz całej Polsce. I przez to muszę na szybkości znaleźć 20.
No, do not go all this weight, just
Ale już ją mam. Ha, wiem, bo Rafał mnie sprawdzał, czy będę widział, czy nie. Ale jestem czujny. <laughs>
okay. That was that. But your form is correct, so if the form is correct, we can switch to higher or heavier.
Widzieliście? Tam było 8, tu było 5, czyli razem 13 szczęśliwych razy i zaraz...
And dumbbell.
Kurczę, muszę to odłożyć, ale zobaczcie, jak to się dzieje. Tętno spoczynkowe, tylko nie mówcie nikomu.
Kilos.
Nawet nie wiecie, jakie tutaj mamy humory, jakie atrakcje. Skos ten sam, ale rozpiętki. Przyszedł czas na właśnie rozpiętki. Zrobimy w trzech sposobach. Spójrzcie.
5, 6, 8, 9. Good one.
I tu po skosie, zobaczcie, tu.
We'll go all the way to 10. 5 reps. I'll put it back.
I tu tylko opuszczę.
And only.
O! Haha! Ale to były piękne rozpiętki. Teraz czas na was.
So once again,
Widzieliście, w ten sposób tu i tu po skosie do łączenia mostka i obojczyka tu mocno.
2,
Ale wjechało!
4, the last one, 5.
Tętno dalej spoczynkowe. Proszę Państwa, dotarliśmy do naszego najlepszego hammera. Robimy to z rotacją tułowia jednorącz, mocne spięcie jedna druga i za chwilkę przechodzimy do drugiego na górną część klaty, ale oburącz. Zobaczcie. I to już będzie wszystko na klatę, jak nie pęknie po drodze. Tu i mocne spięcie.
O tak. Po 10 na stronę. O tak. Zobaczcie. Teraz tutaj od razu atakujemy górę. Idę pod ścianę płaczu i będę ryczał. Klatka zakończona sukcesem, prawie wybuchła. Sprawdźcie to samo i zobaczycie, że nie żartowaliśmy sobie. Pytaliście ostatnio o paski do ciągów, do bicepsów, do wszystkiego, gdzie to można kupić. Oczywiście też Monster Power na Powerlifting, ale lekkie daje Wam 7% rabatu. I jeżeli już przeczytaliście o okluzji, ostatnio dawałem artykuł o tym, to już wiecie, że warto, jeżeli macie oporne te bicepsy, na przykład ja mam, więc teraz cały czas jadę na okluzji i zobaczymy, co to da, a już widzę delikatny progres. Zobaczcie, ściskam, tak jakbyście pobierali krew. Nie za mocno, musicie to wyczuć. Ciężar też nie za duży. Robię troszeczkę więcej powtórzeń i robię 4 serie, maks pół minuty przerwy i dopiero po skończonej serii, całym ćwiczeniu otwieram, tak? Paski. Pamiętacie, jak wiążemy? Nie pamiętacie, chodźcie. Z tej strony. Ze sztangielkami jest łatwo, bo możemy sobie, zobaczcie, tutaj dokręcić i już mam. Tutaj pomogę sobie kciukiem, ale zobaczcie, też sobie dokręcę w ten sposób i się samo dokręciło i już mam. I lecimy. Na zmianę, raz jedna, raz druga, bez żadnych karolków, bez żadnych udziwnień. Zobaczcie.
Zobaczcie, dzik dobry na wszystko. Tu sobie przytrzymam. Nie odkręcam, bo zaraz jadę kolejne 3 serie. Czas na was i na kamerzystę oczywiście. 4 tamte serie na bicki i są już skończone. Ból nieziemski. A to oznacza po odpoczynku, że znowu muszę je ścisnąć i znowu poczuć to samo albo i mocniej, co przed chwilą. Teraz ławka skośna, sztangielki trójkąty. I zobaczycie teraz, co będzie. Delikatną supinację też zrobimy. Ale boli, ale piecze, ale pali, ale lekkie. <laughs> Zobaczcie, co mi do głowy przychodzi, ale jak boli. Dajcie mi chwilę odpocząć. Zrobię takie jeszcze 3 i później wrócę z jeszcze jednym ćwiczeniem. Poczekajcie. Pamiętacie, jak Arnold na tym ćwiczył? Pewnie, że pamiętacie. Teraz w Elite Gym wszyscy na tym ćwiczą. Mamy jedno, mamy drugie, mamy trzecie. Same gadżety. Ale to nie oznacza, że tutaj nie ćwiczymy, bo pierwsze co to trening, tak? A nie jak większość zaczyna od gadżetów i tylko żeby się nie spocić. Wygięta sztanga, młotki, lecimy. I chodźcie, jeszcze dobijemy na modlitewniku. Od razu.
Tak. No. Też chciałeś, prawda? Też chciałeś.
Oczko na wygiętej sztandze plus 13 szczęśliwych razy na modlitewniku. Ja tu jeszcze powalczę z takimi samymi seriami i tym miłym akcentem poza bohatera. Oczywiście. I żegnam się już z wami, ale jutro już robimy najlepszy trening w tygodniu, czyli nogi. Zapraszam serdecznie do Elite Gym. Jakby ktoś chciał zobaczyć albo razem ze mną zrobić ten trening, to o 17 startujemy tutaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Tylko nie mówcie nikomu.